Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie w kanale portowym. Dzisiaj tematem odcinka będzie konkurs European Yacht of the Year 2025, czyli te najlepsze, najbardziej pokaźne jachty mamy w tym roku wybrane.
I mamy 5 kategorii. Rodzinny jacht turystyczny, luksusowy jacht turystyczny, performance cruiser, jacht wielokadłubowy oraz jacht specjalny. Lecimy. Słuchajcie, na pewno zauważyliście nową twarz na naszym kanale, Daniel Bogrec. Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
I w związku z tym się trochę zamieniamy rolami, bo Ty dziś prowadzisz, ja będę odpowiadać na pytania.
Tak, bo zawsze Ty miałeś taką konwencję, program miał taką konwencję, że to Ty byłeś ten dociekający, dopytujący, a sam może miałeś trochę mniej przestrzeni, żeby poopowiadać. To dzisiaj będziesz miał jej bardzo dużo.
<laughs> Zobaczymy. Mam nadzieję, że też wrzucisz swoje 3 grosze, ale nie przedłużając, lecimy z pierwszą kategorią najlepszych jachtów turystycznych, rodzinnych.
No właśnie, jacht turystyczny, rodzinny i tutaj się wydaje, że powinien spełnić no co najmniej kilka parametrów, bo to jest jednostka, która raz powinna dawać komfort, dwa, jakoś powinna wyglądać. Oczywiście estetyka ma tutaj bardzo duże znaczenie, ale też wszelkie aspekty, jeżeli chodzi o sterowność tej łodzi, zarówno przy słabym, jak i przy takim silniejszym wietrze, też są chyba istotne, Michał.
Oczywiście, ale czasami niektóre te aspekty są trudne do pogodzenia, bo jeśli dbamy o, nie wiem, przestrzeń pod pokładem, co w jachtach turystycznych zawsze będzie bardzo istotne, to oczywiście gdzieś to może się pojawić jako kompromis w osiągach jednostki. Ale zobaczmy, jak to wyglądało u jachtu zwycięskiego w tej kategorii, czyli Hanse 360. To nie jest pierwsza generacja jachtów Hanse, ale bym powiedział, że ten model z tej serii to jest ewolucja, nie rewolucja. Nie znajdziemy na tej łódce bardzo rewolucyjnych rozwiązań, wiele, ale jest ileś bardzo ciekawych i dopracowanych rzeczy, więc myślę, że to jest rozwiązanie i łódka dla tych, którzy chcą po prostu sprawdzonych rozwiązań, a ta łódka dostarcza właśnie takich. Natomiast jedną bardzo wielką zaletą i myślę, że jest to w jakimś sensie troszeczkę rewolucja, jest to, że oprócz standardowych układów przy rozmieszczeń pomieszczeń pod pokładem, czyli 2 plus 1, dwie kabiny, jedna toaleta, 3 plus 1, 3 kabiny, jedna toaleta, znajdziemy też na 36-stopowym jachcie 3 plus 2, czyli 3 kabiny i 2 toalety, co w tym rozmiarze jednostki myślę, że jest dużym osiągnięciem.
Wynajmij jacht w jednym ze 180 kierunków na całym świecie i spędź kolejne wakacje na wodzie. Globe Sailor, twój partner na kolejny rejs.
Czyli tak naprawdę mamy jednostkę, która zapewnia wszystko. No jest takim pływającym domem.
Hotelem, domem, tak.
Tutaj komfort chyba ponad wszystko.
Tak, no na pewno w łódkach turystycznych to jest to klucz, tak? Ta przestrzeń życiowa i to, ile możemy rzeczy zmieścić, ile ludzi, też gości przyjąć, to jest jakby najważniejsza rzecz. Ale wychodząc już z tego podpokładu, idąc na zewnątrz, co jest bardzo ciekawe, to jest to, że ten kokpit tej jednostki też jest duży i nie oznacza to poświęcenia miejsca dla sternika. Sternik wciąż ma podczas pływania odpowiednią ilość miejsca, sobie wygodnie siedzi za sterem, steruje. Układ dwóch kół sterowych. A mimo wszystko mamy ładny, przestrzenny kokpit. Mamy też opcję grilla w kokpicie. I bym powiedział, jakby teraz się byśmy zastanowili, jak to było możliwe, że wcześniej takie rzeczy były niemożliwe. Myślę, że dużą rolą jest to, że ta łódka podąża tym trendem nowoczesnych kształtów kadłuba, czyli te łódki stają się coraz bardziej pękate, szersze na dziobie, szersze na rufie.
A czym to jest podyktowane? To jest po prostu tylko i wyłącznie trend i jakiś taki zamysł designerski, czy to ma jakieś takie pragmatyczne zastosowanie?
Oczywiście ma to też pragmatyczne zastosowanie, bo tak naprawdę podążamy wszystko z trendem tych jachtów regatowych oceanicznych. Tak? Tutaj widzimy świetny przykład tak zwanego efektu trickle down, czyli to, co zostało wymyślone w wysokim sporcie, idzie do jachtów takich bardziej dla mas. <laughs> I tutaj widzimy właśnie to i dzięki temu, że te kadłuby właśnie jachtów regatowych, tak jak tutaj na naszym kanale wcześniej rozmawialiśmy o regatach oceanicznych w Vendée Globe, one są właśnie pękate, szerokie, szerokie na dziobie, szerokie na rufie.
Użytkowych.
Właśnie to widzimy powoli idzie, migruje do jachtów turystycznych i właśnie dzięki temu mamy tą większą przestrzeń na jachcie, ale oznacza też to, że te łódki mają większą stabilność, czyli bo stabilność na jachcie pochodzi nie tylko z samego balastu, ale też ze stabilności kształtu, więc im szersza łódka, im bardziej pękata, tym mamy więcej stabilności, tym możemy trochę więcej żagla nieść u góry i większe, lepsze osiągi rozwijać. I więc ta łódka też całkiem fajnie dzielnie pływa. Oczywiście te pękate kształty mają, gdzieś się muszą objawić, więc trochę jest tutaj poświęcenia tych osiągów w słabym wietrze, ale już wystarczy tych tam 10 węzłów wiatru i ta łódka żwawo pędzi do przodu. Cena zaczyna się od 185 tysięcy euro.
Pierwszą jednostkę, Michał, mamy omówioną, to teraz idziemy, chciałem powiedzieć półkę wyżej, ale to będzie chyba duże niedoszacowanie, bo teraz jachty luksusowe.
Luksusowe jachty turystyczne. No, myślę, że o kilka półek lecimy rozmiarowo, ale też cenowo. Mówimy o jachcie Contest 63 CS, jacht stocznia Contest z Holandii. Jacht, no, można go skonfigurować na wiele sposobów i to może być taki bardzo duży jacht, którym możemy wciąż sami jako właściciele żeglować, albo możemy go skonfigurować tak, że powiedzmy, że to jest taki mały super jacht, tak? Czyli zatrudniamy załogę, mamy dla nich pomieszczenia.
Czyli dowolność jest no, zupełna.
Jest spora. No, to taki semi-custom, tam są takie layouty, które możemy wybrać, ale czyli rozkłady pomieszczeń, <clears throat> ale wciąż jest tam duża doza do wyboru. No i jako że to jest jacht luksusowy, no to mamy wszystkie możliwe wodotryski, jakie możemy sobie wyobrazić, zaczynając od elektrycznych rollerów żagli przednich. Możemy oczywiście sobie dokupić do tego jachtu najnowszej technologii żagle. Te jachty testowe właśnie były wypuszczane na najnowszych czarnych North Sailsach.
Czy to jest trochę tak jak w przypadku bardzo już nowoczesnych i technologicznie zaawansowanych samochodów, że ten jacht za nas, no, śmiało można powiedzieć, że płynie. To jest trochę inaczej niż w ruchu drogowym oczywiście, bo jakby nie patrzeć, trochę ta łódź czy ta jednostka jednak sama płynie, ale ona nas wyręcza w wielu aspektach.
Na pewno dużo pomaga, ale to też nie jest tak, że sama płynie, wiadomo, nie? Jakby gdzieś tam tą dozę trymu, ile tego szota dobierzemy, też zależy od załogi czy kapitana jednostki. Natomiast wracając do samych zalet tej jednostki, też bardzo dobre wrażenie robi wnętrze jednostki, tak? Oczywiście w tym rozmiarze przestrzenie są olbrzymie pod pokładem.
Materiały najwyższej jakości.
Tak, bardzo fajne drewniane wykończenia, różne lamelki, wszystkie takie nowoczesne wzornictwa. Mamy, <laughs> tak, no możesz się poczuć trochę.
Jak u nas.
<laughs> Mamy oczywiście salon ze stołem, osobna sofa. Co jest ciekawe, kambuz, kuchnia jest tak trochę odseparowana, bo w takim przejściu do kabiny rufowej. Kabina rufowa, olbrzymie łóżko podwójne z osobną łazienką. Taki prawdziwie można nazwać to master cabin, tak? Czyli takie odseparowane pomieszczenie dla właścicieli. Z przodu mamy dwie kabiny i też możemy je skonfigurować albo z podwójnym łóżkiem, albo z łóżkami piętrowymi, a na samym dziobie możemy mieć albo bakistę na żagle, albo właśnie pomieszczenie dla załogi zawodowej.
Tam jest przestrzeń na jakąkolwiek w designie prostotę, czy to już jest taki twoim zdaniem przepych absolutny?
Nie, no tam nie ma złotych klamek, ani rzeczy, których byśmy się nie spodziewali na jachcie. Natomiast no, wszystko bardzo w fajnym guście wykończone, nie? Więc myślę, że to jest taki subtelny prestiż, nie? Tak bym to nazwał.
A teraz, jeżeli mówimy o subtelnym prestiżu, to cena pewnie już nie jest tak subtelna.
No nie, bo z 6 zerami zaczyna się od 2,9 miliona euro. Lecimy teraz do jachtów sportowo-turystycznych, czyli Performance Cruiser. I wygrywa tutaj jacht amerykańskiej stoczni J-Boats J40, J40. I już odpowiadając Ci od razu na pytanie, cena zaczyna się od 334 tysiące euro. Oczywiście można go dokonfigurować w różny sposób.
To w porównaniu do tych poprzednich to całkiem przystępna.
Całkiem przystępna, trochę większa od Hanse, dlatego też cena wyższa, ale też to jest jacht sportowy, trochę więcej technologii, tam jest trochę innych materiałów użytych, chociażby kil jest ołowiany, a nie żeliwny, tak jak w standardowych jednostkach, więc jakby ten stosunek masy do momentu prostującego jest dużo lepszy.
Okej.
Łódka jest w ogóle lżejsza o 2 tony od porównywalnych łódek podobnej wielkości.
Czyli to jej nadaje trochę takiego charakteru sportowego, ta lekkość, bo ona oprócz tego, że ma oferować komfort, wygodę, to to zacięcie sportowe też musi mieć.
No jakby bez dwóch zdań. Tak, dokładnie. Znajdziemy tam wszystko na pokładzie, co żeglarze sportowi by oczekiwali, tak? Czyli możemy mieć pełnowymiarowego foka do pokładu z małym zakładką na zamaszt, czyli tak zwane 105%.
Mhm.
Oczywiście możemy mieć tam takielunek węglowy podwyższony z dużymi żaglami. Mamy szynę grota, odpowiednie wózki do foka właśnie, żeby to wszystko poprowadzić. Jednocześnie łódka jest dosyć klasycznie zaprojektowana. Nie mamy wszystkich takich modnych linii przełamań. Raczej tu mamy okrągłe linie, takie bardziej klasyczne. Łódka też jest, bym powiedział, troszeczkę węższa niż porównywalne inne jednostki aktualnie produkowane. Co powoduje na pewno, że ta łódka dobrze się sprawuje w słabszych wiatrach, nie?
A przestrzeń pod pokładem?
Wciąż mamy klasyczny układ, możemy wybrać sobie albo 2 plus 2, czyli dwie kabiny, dwie toalety, albo 3 plus 1, czyli trzy kabiny i jedna toaleta. Salon pełnowymiarowy z pełną wysokością stania, pomimo że łódka sportowa, wciąż jakby ta wygoda pod pokładem jest zapewniona. Jest trochę mniej drewna, bym powiedział, niż na łódkach właśnie typu Family Cruiser, ale też tam wykończenia drewniane są, myślę, że fajne połączenie tego wykończenia drewnianego z laminatowym.
Mhm.
Nie?
A twoim zdaniem tego sportu ile jest w takiej łódce? Procentowo jakbyś miał oszacować, że nie wiem, 70% to jest turystyka, a 30% to takie zacięcie sportowe?
Myślę, że to jest takie ładne 50-50, tak?
Mhm.
A może nawet 60% bym powiedział na tą performance podczas pływania, nie? Że ten nacisk, no bo jednak w standardowym układzie nie znajdziemy tam rolera foka, raczej będziemy mieć tam sportowe żaglowanie, ale też można oczywiście to zmienić na rolera, jeśli ktoś woli troszeczkę łatwiejsze żeglowanie, nie?
Mhm.
No dobrze, to co?
Sport za nami, luksusy za nami, turystyka rodzinna za nami. Dwie kategorie nam jeszcze zostały.
Tak, lecimy teraz na sanki, czyli <laughs> na dwa kadłuby, katamaran.
Czyli katamaran.
Wygrał tutaj Nautitech 48 Open, francuska stocznia. I wciąż można powiedzieć, że zostaniemy tutaj mimo wszystko troszeczkę w takiej kategorii Performance Cruiser, bo ta łódka ma ewidentnie, daje radość żeglowania. Tak?
Mhm.
Nie jest to taki klasyczny, turystyczny katamaran, gdzie najważniejsza jest ta przestrzeń na pokładzie, te duże salony w nadbudówkach. Te kadłuby, zwłaszcza na dziobie, są węższe niż, bym powiedział, u tych właśnie bardziej takich turystycznych modeli.
No tak.
Więc myślę, że nawet żeglarze z jachtów jednokadłubowych znajdą tutaj radość żeglugi na tej łódce. W testach bardzo ładnie się sprawuje, bardzo ładne osiągi, ale pomimo tego wciąż znajdziemy ten komfort na tej łódce.
I to zarówno mówisz o krótkich, jak i dłuższych rejsach.
Oczywiście tak, no bo to jednak jest już 48 stóp, to już jest, no co, prawie 15 metrów długości, więc to jest już solidnej wielkości statek, nie?
Mhm.
I więc Więc znajdziemy tutaj no, dużą przestrzeń. I coś ciekawe, właśnie te rozwiązania pod pokładem są też wyjątkowe w tej łódce, bo mamy bardzo dużą konfigurowalność tej jednostki, bo możemy mieć opcję z dwoma kabinami, z trzema kabinami, z czterema kabinami. A do tego wszystkiego możemy oprócz kabin wybrać sobie tak zwany smart room. I co to jest ten smart room? Ten smart room to jest...
Centrum dowodzenia może być jakieś. <laughs>
<laughs> Nie, to jest taka kabinka, taka przestrzeń na dziobie. W jednym z tych pływaków możesz sobie właśnie wybrać albo w obu wybrać taki smart room, który może być albo takim trochę twoim home office'em, takim biurem domowym, gdzie masz taką właśnie ławeczkę i tam możesz sobie komputer postawić i sobie pracować.
Okej. Mhm.
Albo są też takie, oprócz tej ławeczki są też takie rozkładane z burt koje. I jedna jest na dole, więc ta ławeczka zamienia się w takie szersze łóżko, gdzie powiedzmy, nie wiem, dorosły z dzieckiem może spać. A oprócz tego jeszcze nad nimi jest druga koja się taka odkładana.
Czyli rzeczywiście na takie wypady wręcz rodzinne i to na bardzo dalekie trasy.
No nie, no to słuchaj, no to w zależności od, tak, jakby na takiej łódce no spokojnie możesz dookoła świata popłynąć, nie? To jest jakby bez dwóch zdań.
Mhm.
Więc tylko wszystko zależy od tego, jak chcesz ją skonfigurować. Na więcej osób, czy na mniej osób, czy właśnie okej, powiesz sobie, chcę mieć z tyłu, te kabiny są całkiem spore notabene, więc jakby okej, to będą dla mnie, ale jak wpadnie znajomi na weekend, no to będę miał właśnie ten smart room, gdzie mogę ich tam na 2-3 dni przenocować. Okej, nie będzie to super może wygodne, ale będzie spoko.
I płyniemy dookoła świata, to żebyśmy mogli popłynąć dookoła świata, to jak bardzo musimy popłynąć finansowo.
Słuchaj, no zaczyna się ta przygoda tutaj od 980 tysięcy euro.
Mamy ostatnią kategorię, czyli jachty specjalne.
Ostatnia. Tak.
Cóż to jest takiego jacht specjalny?
No taki, wiesz, wytrych na to, jak docenić łódki, które się nie mieszczą w tych poprzednich kategoriach.
No bo tak specjalnie zapytałem, bo jakby te poprzednie kategorie wydawałoby się, że one już wyczerpują całe spektrum jachtów. A tutaj nagle mamy coś takiego jak jachty specjalne, czyli co? Tu możemy mieć tak naprawdę wszystko.
Tak, ale najczęściej są jakieś różne jachty, albo małe jachty regatowe, albo właśnie day sailery i tak jak może oglądaliście nasz zeszłoroczny ranking, tam właśnie taki day sailer wygrał właśnie jachty specjalne i tak samo jest w tym roku. Tylko że ta łódka jest kompletnie inna i bym powiedział, że mnie ujęła, bo jest czymś, co jest rzadko u nas na naszych wodach spotykane, bo to jest klasyczna łódka, łódka, która wygląda na klasyczną, a jednocześnie osiąga bardzo fajne osiągi na wodzie.
Okej.
Łódka zbudowana w Walii, Swallow Bay Cruiser 21.
I Swallow Yachts właśnie specjalizuje się w takich łódkach inspirowanych, bym powiedział, klasyką, takimi kuterkami przybrzeżnymi z tego regionu. I co w niej jest ciekawego? Po pierwsze, jest to taki, powiedzmy, łódka na wypady dzienne. Można, powiedzmy, tam jedną, dwie noce przespać, bo to jest tam taka kabinka na dole. Ale jest to lekka łódka, 600 kg, którą da się zapakować na przyczepę, więc można pojechać w różne miejsca.
Niekoniecznie trzeba gdzieś tam miejsca w marinie szukać
Możesz po żeglowaniu wyciągnąć ją z powrotem tak, i pod domek.
i na działkę.
<laughs> Ale co jest hitem w tej łódce? Po pierwsze, ma tylko 25 kg ołowianego balastu, więc wydawałoby się, ojejku, co to jest, nie? Zaraz się przewróci. Ale na silniejszą pogodę można dotankować 400 kg balastu wodnego. Także i popatrzcie, co to nam daje?
To spory ma ten zapas.
To oznacza to, że jak mało wieje, to mamy leciutką łódkę, 600 kg. Jak mocno wieje, dopakowujemy tego balastu wodnego i mamy duży moment prostujący na łódce, więc śmiało, dzielnie żeglujemy przez większe fale, większe podmuchy wiatru i łódka dzielnie się sobie z tym radzi.
Ale to taka raczej typowa na weekend, na dzień, tak jak powiedziałeś, na krótkie wypady, żeby się trochę oderwać od rzeczywistości i pocieszyć.
No, tak jak sama nazwa wskazuje, jest to łódka do żeglowania po jakichś zatokach, wodach przybrzeżnych. I oprócz tego, ale daje radość żeglugi, ale oprócz tego bezpieczeństwo, bo ma głęboki kokpit, ta nadbudówka jest dosyć wysoka, więc daje ochronę. Możemy sobie też taki spray postawić, więc nawet w gorszej pogodzie będzie w miarę i bezpiecznie, i relatywnie sucho, jak na taki rozmiar łódki. Silnik zaburtowy w studni, tak w kokpicie też pod ręką przy sterniku. Jest podnoszony i też ster jest podnoszony i z systemem kick-up, czyli jeśli najedziemy na jakąś płyciznę, mieliznę, to nam automatycznie podskoczy ten ster, więc go nie zmienimy. No i chciałeś się spytać oczywiście, ile to zabawa kosztuje, więc zaczyna się od 27 tysięcy funtów, no bo z Walii, to od funtach jest wyceniana ta łódka 27 tysięcy funtów.
Tak.
Myślę, że ten ranking świetnie pokazuje to, co zawsze powtarzam, co jest fajnego w żeglarstwie. Każdy może coś znaleźć dla siebie. Od małej łódki zatokowej do takiej, której popłyniemy dookoła świata, albo jeśli chcemy mieć duży, potężny jacht, to też możemy sobie takie wybrać, jeśli oczywiście finans na to pozwoli.
A powiedz, a jak środowisko żeglarskie odbiera takie rankingi? One potrafią zasugerować, są takie opiniotwórcze, jeżeli chodzi o wybory jednostek?
Myślę, że wiesz, no to na pewno jest wartość marketingowa dla stoczni i dla sprzedawców tych jachtów. Po pierwsze, jak te nagrody są oceniane albo kto je nadaje. Jest to grupa 12 magazynów żeglarskich z Europy, więc co roku zbiera się na północy Europy i na południu Europy. Są takie dwa okienka testowe właśnie tych 12 redaktorów z tych magazynów, taka kapituła.
Taka kapituła.
I oni właśnie żeglują, sprawdzają te jachty, potem właśnie wydają swoje opinie i te nagrody są ogłaszane na początku targów w Düsseldorfie, czyli...
Czyli tak naprawdę sprawdzają je w różnych warunkach, co też jest fajne, że to nie jest gdzieś jeden akwen, powiedzmy, na którym...
Ale też mają kilka, bo minimalnie na 5 dni ta łódka musi być postawiona, nie?
Mhm. Okej, czyli to już daje jakieś takie pojęcie, wyobrażenie i jakąś sugestywną opinię pewnie też z tego można wyciągnąć.
Mhm. Wyobrażenie. Dokładnie.
Dobrze.
Słuchajcie, dajcie nam znać, który Wam jacht się najbardziej podobał i czy byście może któryś byście chcieli, żebyśmy się pokusili albo spróbowali przetestować właśnie dłużej, więcej, pokazać z którejś jednostki.
Bo my bardzo, bardzo chętnie się w taką konwencję wpiszemy oczywiście, jeżeli chodzi o testy, no bo co to szkodzi popławić się w luksusie, Michał, prawda?
Dokładnie. Słuchajcie, dajcie nam znać, co o tym myślicie, albo jeśli jest jakaś łódka, która Wam się podobała z tych nominowanych. Linki do tych łódek nagrodzonych oczywiście w opisie znajdziecie i też do strony samych nagród.
Zachęcamy do subskrypcji kanału. To nam pomoże rozwijać oczywiście ten kanał, do czego serdecznie zachęcamy.
No i łapki w górę, pamiętajcie. To nam też pomaga.
Łapki w górę, tak jest. A za dzisiaj serdecznie dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Dzięki, do zobaczenia.